Witam wszystkich przybyłych na tę podniosłą chwilę, na uczczenie pamięci o żołnierzach wyklętych. Witam serdecznie wszystkich przybyłych, a w szczególności pana posła RP Leszka Galembę, pana burmistrza miasta Koła, pana Stanisława Maciaszka. Witam komendanta Straży Powiatowej Straży Pożarnej, pana Roberta Kropidłowskiego, nauczycieli przybyłych, radnych i wszystkich, którzy są tutaj dzisiaj z nami. Naszą uroczystość rozpoczniemy od odczytania apelu poległych. Wzywamy żołnierzy wyklętych, cywilnych i wojskowych przywódców polskiego państwa podziemnego, Jana Stanisława Jankowskiego, wicepremiera, delegata rządu na kraj, zamordowanego w sowieckim więzieniu w 1953 roku, generała Leopolda Okulickiego, ostatniego komendanta głównego AK, zamordowanego w sowieckim więzieniu w Wigilię 1945 roku, Kazimierza Pużaka, przewodniczącego Rady Jedności Narodowej, zamordowanego w więzieniu w Rawiczu w 1950 roku, generała Augusta Emila Fieldorfa, zastępcę komendanta głównego AK, powieszonego w 1953 roku w Warszawie. Stańcie do apelu!
Cześć ich pamięci!
Witam Państwa bardzo serdecznie. Dziękuję za tak liczne przybycie. Szanowni Państwo, Państwa tutaj obecność świadczy o szacunku, o godności, o miłości dla ojczyzny, dla żołnierzy wyklętych, poległych za walkę o wolność naszą. Szanowni Państwo, ten krzyż, który tutaj jest ułożony z tych zniczy, świadczy, a zarazem jest symbolem, jak przed chwilą powiedziałem, miłości, szacunku do ojczyzny. Ten krzyż też może być podziękowaniem dla porucznika Sępa za to, że jako młody człowiek walczył o tą wolną, niepodległą ojczyznę.
Kolscy patrioci, szanowni państwo, kolscy patrioci zasługują na podziękowanie, bo dzięki nim mamy te obchody zorganizowane przez ten tydzień, Tydzień Pamięci Żołnierzy Wyklętych. W Sejmie Rzeczpospolitej mieliśmy konferencję w czwartek i spotkanie jeszcze z żywymi świadkami, którzy przeżyli.